Siemaneczko, koksownia Sieradz, witam Was. Przez ostatni tydzień przeżywam taki lekki kryzys, jakąś taką ciężką nostalgię czy depresję, dosyć, że i gardłowo coś mnie słabiej się czuje i coś tam zdrowotnie też nie domaga do końca, więc przepraszam, że nie wstawiałem filmików i tak dalej, ale miejcie też troszeczkę wyrozumiałości, że po prostu byłem jakoś przemęczony, zmęczony, nawet w pracy nawet nie byłem, po prostu, zresztą tak czy siak będę robił teraz badania wszystkie kompletnie i wtedy dopiero wam powiem, nie? Tak to wbrew pozorom wyglądam, że tak powiem, no pojebanie, no ale problem polega na tym, że nawet i na siłowni spadki, i w pracy, gdzie 10 godzin się pracuje, nie aż tak ciężko fizycznie, ja bym wręcz powiedział, że jak na mnie to wręcz słabo. Jest lekka taka w miarę robota, nie fizyczna, może bardziej umysłowa, nie? No i też jakby siada, czy to psycha, czy to głowa, czy coś siada, bo nie jestem w stanie dalej dłużej funkcjonować. Na te 10 godzin po prostu przysypiam, jakby wyłączam się, tak jakby, nie wiem, tak jakby mnie odcinało głowę, nie? Nie wiem, co to może być za przyczyna, ale no, zajedziemy sobie stówkę klatkę, zobaczymy, co to się odpierdala ze mną. No i tak jak mówiłem, nie? Przepraszam za opierdalankę i będę się starał robić co mogę, ale nie wiadomo, czy nie będzie jakiejś dłuższej przerwy, bo coś mi się tu nie podoba, nie? Więc tak robimy.
So help me now. Light me up, light me up now, baby. Light me up, tell me where to
Wow. To było niebezpieczne. No ale wbrew pozorom niby po tym odpoczynku poszło 9. 9,5 w sumie. Ale no nie świadczy to o tym, że jest dobrze, no. Bo na wszystkie moje treningi od początku roku to już tu 130 powinienem wypierdolić dawno. A myślę, że jest gorzej niż było, nie? Więc 3 miesiące jakby psu w dupę wyszły, ale cóż, jest jak jest, no. O kurwa, teraz to wrzucić. I moim zdaniem ta cytrulina to wyszło tak jakby, ja bym tak szczerze powiedział, bardziej w rzeźbę niż w siłę, więc jakby nie było tu dla mnie, ale no spróbowałem, stestowałem, mi nie pomogło, ale może ja miałem na to tolerancję, drudzy na to. Zobaczymy, co będzie dalej, nie? Tak więc jest jak jest. Setka poszła 9 razy, no, ale tak czy siak czuję się słabszy niż na początku roku. Gdzie na początku roku 120, 125 jechałem, a teraz myślę, że 120 mnie zmiotła, no ale nie wiem, czym to jest spowodowane. Może to, że właśnie coś mi siada głowa, nie? I to psycha coś tam, kurwa, no nie wiem, może to ma też troszeczkę wpływ na to, chociaż jakby no z myślicielem to ja kurwa raczej nie jestem i nie wyglądam na myśliciela, ale no ale wbrew pozorom muszę to wszystko posprawdzać, nie? Dobra, jeszcze zajedziemy hantelek na szeroko, tak moim stylem, takie te rozpiętki T21, no i przepraszam, że mnie trochę nie było, będę się starał nadrobić. Może jeszcze zrobię dzisiaj siady po klatce, bo nie robiłem siadów przez 2 tygodnie, bo mnie w weekend wciągłem i był problem. A zobaczymy, co dzisiaj będzie można z tego pokombinować, nie? Tak więc
Sometimes you ask me if I'm okay, but you don't listen, you just walk away. But when the light kicks in, that's when I know what is left. You turn me inside out when you sleep, so I can rest. Now there's no turning back, 'cause love is
21 kg na 12 razy. Tak więc cóż. Widzimy się do później, może do następnego treningu. Siemaneczko.